To jest badanie, które przeprowadził były student, absolwent Uniwersytetu Harvardu, pracownik Uniwersytetu Hopkinsa, który nazywa się Kurt Richter i który zrobił taki mało moralnie i etycznie dobry eksperyment, ale który rozwalił mi mózg, kiedy pierwszy raz o nim przeczytałam, który to wkładał szczury do wody i sprawdzał, ile te szczury są w stanie, jak długo pływać, zanim stracą siłę, nadzieję i pójdą na dno, dosłownie. Więc niestety w tym eksperymencie bardzo dużo zwierząt umarło. I ciekawostka z tego badania, które przeprowadzone było w latach pięćdziesiątych ubiegłego wieku, jest to, że szczury, które zostały po prostu wpuszczone do wody i pływały, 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 aż utonęły, pływały w okolicach średnio mniej więcej piętnastu minut. Natomiast jeśli nasz badacz Kurt wsadził te szczury do wody, a następnie je po jakiejś chwili wyciągnął, osuszył, ogrzał, dał im odpocząć i wsadził je do wody jeszcze raz, to wtedy te, te szczury pływały, uwaga, nie uwierzysz. Pierwsze utopiły się po piętnastu minutach. Te osuszone, którym dano odpocząć, utopiły się po sześćdziesięciu godzinach. dwieście czterdzieści razy dłużej wytrwały te, które najpierw dostały tę nadzieję, czyli ktoś je wyciągnął z wody, osuszył, dał im odpocząć.